Nazywam się Michał Iwańczuk, pracuję w evoila Poland, jestem Unit Lead Data Center. Zajmuję się ogólno pojętą architekturą dla klientów na rynku polskim i nie tylko, bo wychodzimy na zachód Europy. W tamtym roku zostałem nominowany do Knighta. W tym roku udało mi się zakończyć proces i jest to w procesie NSX-a, Knight nsx. Byłem bardzo zaskoczony, gdy zostałem nominowany przez Broadcom. Później się dowiedziałem, że to było z nominacji polskich kolegów z Broadcom Polska. No i założyłem sobie, że chcę jak najszybciej zakończyć certyfikację, co się udało w kwietniu. Mam nadzieję, że poprawi to community dla VMware'a, patrz Broadcom, i zbuduje jakby jeszcze jedno community, bo będzie community dla klientów vExpert i Knight dla partnerów, gdzie będzie jakieś połączenie i ekosystem wymiany wiedzy i doświadczeń. Mając 5 rycerzy w Europie, mam nadzieję, że evoila będzie bardzo dobrze rozpoznawana na rynku jako doświadczony dostawca rozwiązań Broadcom.